Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Adrian, a dzisiaj przedstawiam Wam fajny głośnik. Jest to głośnik J B L model Boombox dwa. Serdecznie zapraszam do recenzji. Na samym wstępie chcę Wam powiedzieć, że tak naprawdę nie ma co, y, uruchamiać muzyki i pokazywania Wam właśnie przez portal YouTube, jak ten głośnik gra, bo doskonale wiecie, że firma J B L jest ona naprawdę, ale to naprawdę bardzo dobrze pozycjonowana. Co za tym idzie, jakość dźwięku w tym wypadku, jak i w sumie w każdym innym wypadku dotycząca właśnie głośników bezprzewodowych, jest na najwyższym poziomie. Może zacznijmy może sobie od samej czystej specyfikacji urządzenia, a potem przejdziemy właśnie do samego wyglądu. Mamy tak, y, dwa głośniki niskotonowe o średnicy stu sześciu milimetrów i dwa głośniki wysokotonowe, które są właśnie tutaj zakryte, o wielkości dwudziestu milimetrów. Moc, y, wyjściowa tego właśnie oto zestawu Boomboxa dwa to jest dwa razy czterdzieści watów w R M S-ie. W trybie zasilania sieciowego, yy, głośność, teraz tak, jeżeli chodzi o moc wyjściową, mamy tutaj dwa razy czterdzieści watów w trybie R M S i teraz trzeba podkreślić czterdzieści watów podczas gdy urządzenie jest zasilane z sieci. Jeżeli chodzi o akumulator, to wtedy maksymalna głośność tego wychodzi, wynosi dwa razy trzydzieści watów w R M S-ie, czyli w trybie zasilania akumulatorowego. Stosunek sygnału do szumu to w okolicach osiemdziesięciu decybeli. Jeżeli chodzi o masę tego urządzenia, no jest ona dosyć konkretna, ponieważ prawie sześć kilo waży ten głośnik, dokładnie pięć i dziewięć dziesiątych kilograma. Wymiary to czterysta osiemdziesiąt cztery na dwieście jeden na dwieście pięćdziesiąt sześć milimetrów. Najfajniejszą rzeczą w tym głośniku jest to, że ma naprawdę bardzo duży akumulator, dziesięć, który posiada aż dziesięć tysięcy miliamperogodzin. I teraz najważniejsze. Ile taki głośnik w sumie może grać, yy, na samym akumulatorze? Producent podaje, że aż do dwudziestu czterech godzin. Oczywiście jest to uzależnione od paru czynników, między innymi od takiego czynnika jak głośność, czy rodzaj słuchanego materiału. Czy to będzie M P trzy, czy to będzie radio, czy to będzie, yy, FLAC i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o funkcje, no to tutaj mamy, yy, możemy podłączyć przez jacka trzy i pół milimetra, Bluetooth, o którym wspomniałem wcześniej. Może służyć to jako powerbank.
I jest to najgu-, największy głośnik na chwilę obecną, który posiada klasę wodoszczelności I P sześćdziesiąt siedem. Czyli śmiało możemy go wrzucić normalnie do wody. Pamiętajcie, do wody słodkiej, nie słonej. Jest oczywiście dodatkowo pyłoodporny, czy to na piasek, czy jakiś również, y, pył. No ja go testowałem, powiem Wam, y, nad morzem. Według mnie spisywał się aż nadto. Powiem Wam, że nawet był nawet za duży. Nie miałem możliwości przetestowania go, y, w maksymalnej głośności, aczkolwiek nie, no raz mi się tak zdarzyło. Próbowałem, próbowałem właśnie odizolować się od, od, od reszty, od reszty ludzi, żeby, żebym po prostu nie przeszkadzał. I powiem Wam, że no jest kot. Jest kot. Mimo, mimo wszystko, że głośnik waży te sześć kilogramów, ale wydaje mi się, że jeżeli potrzebujecie czegoś naprawdę mocnego i naprawdę, żeby fajnie rozkręcił imprezę, przypominam, na dworze, to ten głośnik naprawdę zrobi dużo szumu. I teraz tak, no cóż więcej. Yy, od samej góry mamy rączkę. Cały głośnik jest wykonany z plastiku. Rączka jest gumowana. Tutaj, gdzie jest ten napis Boombox. Pod spodem mamy wypustki, dzięki czemu nawet gdy mamy mokrą rękę, spokojnie ten głośnik nam nie wypadnie. Pod spodem znajdują się szereg przycisków do komunikacji Bluetooth, do ściszania, podgłaśniania, do łączenia na przykład tego głośnika przykładowo z drugim takim samym lub tego głośnika z innym głośnikiem od firmy J B L, na przykład z Flipem, z Flipem pięć. Pamiętajcie, że Flip cztery z tym głośnikiem nie zagra, ponieważ ma inną komunikację. Ja już to kiedyś wcześniej mówiłem na temat właśnie komunikacji, że J B L no, troszkę prze-, przesadził, w związku z tym nie wszystkie głośniki da się połączyć z każdym, aczkolwiek wydaje mi się, że powinni to mimo wszystko zmienić, aby wszystkie głośniki można było łączyć ze sobą. Ale w trybie, powiem Wam tylko na krótko, ponieważ nie jest to film o komunikacji między innymi właśnie dwóch głośników razem. One grają oczywiście stereo, jest to banalnie proste, wystarczy kliknąć tylko jeden przycisk, na przykład na tym urządzeniu, drugi przycisk wciskamy na kolejnym urządzeniu, czy to jest Flip pięć, czy to jest na przykład najnowszy Charge i tak dalej, i tak dalej. Fajnie się to łączy, fajnie to współgra jako dodatkowy głośnik oprócz głównego, centralnego, czyli mam na myśli tego głośnika, jak najbardziej tutaj jest na plus.
W pudełku oczywiście nie będę Wam pokazywał pudełka, no pudełko jak każde inne. W środku znajduje się przede wszystkim no, głośnik, zasilacz, skrócona instrukcja obsługi, karta gwarancyjna i karta charakterystyki. I to tak naprawdę tyle. Wartość tego głośnika przez stronę J B L jest wyceniana na około dwa tysiące sto czterdzieści dziewięć złotych. Jeżeli dobrze poszukacie, możecie znaleźć taki głośnik na promocjach, na promocjach poniżej dwóch tysięcy złotych. Spokojnie, więc myślę, że jeżeli potrzebujecie taki duży głośnik, który jest bezprzewodowy, jest o wiele bardziej kompaktowy w porównaniu do J B L-a Party Boxa, który ma inną specyfikację, ja sobie zdaję sprawę, inne przeznaczenie, to jest ten głośnik maksymalny, jeżeli chodzi o wielkość i wagę, aby można było go nosić. Tak jak wspomniałem wcześniej, byłem z tym głośnikiem nad morzem, yy, tachałem go w sumie po około dziesięć dwanaście minut, idąc, idąc na plażę, więc yy, czy odczuwalne to było? No tak, odczuwalne było, odczuwalna była ta waga, bo jeszcze raz przypomnę, sześć kilogramów, ale bez problemu nadrabia ten głośnik właśnie jakością dźwięku, jeżeli chodzi o bas. Zobaczcie, ma naprawdę potężne, potężne membrany. Z jednej strony tutaj jest znaczek J B L, a z drugiej strony klasy-, klasycznie wykrzyknik. Pod spodem mamy już, tak jak w nowych seriach, może ja go włączę, klasyczny nowy wskaźnik poziomu baterii. Pod spodem mamy klapkę, no i tutaj znajdują się różnego rodzaju złącza, o którym Wam właśnie mówiłem, że może służyć jako powerbank, jest jack trzy i pół milimetra, wejście sieciowe i tak dalej, i tak dalej. No cóż jeszcze, powiem Wam, że mm, w sumie jest to pierwszy głośnik, który mógłby być jako dodatkowym moim głośnikiem bezprzewodowym zamiast Flipa. Flipa najnowszego, który jest na chwilę obecną, czyli Flipa pięć. Dlaczego ten, a nie na przykład Extreme? Bo według mnie nawet głośnik J B L Extreme nie daje tyle frajdy, a różnica w cenie nie jest na tyle powalająco większa, mniejsza w porównaniu do tego głośnika, abym, abym mimo wszystko decydował się na mniejszą wersję, czyli najnowszego Extrema trzy. Tyle, tyle w temacie. No powiem Wam, że jeżeli coś, to już jedziemy na grubo. Jeżeli nie chcemy tego głośnika, to według mnie dobrym wyborem i w sumie chyba najlepszym, jeżeli chodzi o, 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 o mój gust i moje preferencje, wybrałbym Flipa. Jeżeli coś większego, to tylko Boomboxa, Boomboxa dwójkę. Nie testowałem wersji jeden, prawdopodobnie już w ogóle ich nie ma. Został zastąpiony właśnie wersją dwa. I tyle. No jeżeli chodzi o czystość grania, no to standardowo, jak to J B L. Gra naprawdę wspaniale, czysto, przyjemnie.
Yy, basy są głębokie, które nie tłumią wysokich i średnich tonów w tym właśnie oto głośniku, więc najlepiej przed kupnem udajcie się do sklepu, gdzieś do sklepu z elektroniką, włączcie go, przetestujcie na własnej muzyce, czy to używając Spotify, YouTube'a, co tam wolicie, yy, i sprawdźcie, że ten głośnik wart jest swojej ceny, patrząc oczywiście na to, że jest on jeszcze w stanie być głośnikiem bezprzewodowym, który, którego weźmiemy normalnie w rękę i przeniesiemy go tak naprawdę gdzie chcemy. I to wszystko w tym materiale. A Ciebie, jeżeli interesuje tani, inteligentny dom od firmy Xiaomi, nie tylko, to sprawdź moje inne filmy. I nie zapomnij zostawić subskrypcji i oczywiście łapki w górę. To wszystko w tym materiale, a my widzimy się już niebawem. Trzymajcie się, cześć.